Święty dwieście cztery SAJLIX, w sklep Fortnite trzynastego lipca. Jeśli się wam spodoba, zostawcie swoją w górę, a przejdźmy do sklepu. No i nowy mamy nowy pakiet. Się dokładnie to zestaw szafki gracza, z tego co wiem. Taki skineczek. Bardzo ładny. Lotnia. Też fajna. I zbiorek. Opal, lat. No, właśnie tak. E, też fajne. Nie emotka. To jest emotka chodzona. No jak za dwa tysiące sto to jest fajny zestawik moim zdaniem. Się, jeśli chcieliście, jeśli chcecie kupić to w zestawie, to płaćcie dwa sto, a osobno trzy trzysta, nie? No i lecąc dalej mamy czerwony jad, który ma czerwony styl i niebieski. Więc spoko. Lecąc dalej mamy lada, ladaco. Dwa style. Właśnie nam skina, bardzo fajne, polecam każdemu. Nic poń. Też dwa style, bardzo też bardzo fajne. Taki, taki, spoko. Plecak ma fajny ten skineczek. No i plecak do tych dwóch skinów też bardzo fajny. Nocny Marek, zwierak, bardzo fajny. Lutnia, też bardzo fajna. No, lecąc dalej mamy skomplikowaną. Ona ma dwa style. Spoko. Bardzo fajny skineczek, też polecam. Blask uliczny, zbieraczek do niej też ma dwa style, taki, taki. Generalnie wszystkie rzeczy z tego zestawu świecą w ciemności. Się, chyba oprócz lotni, ale nie jestem pewien, nie? E, lotnia też ma dwa style. Taki, taki. Więc też spoko, bardzo ładna jest. E, no i malowanie do broni. E, plamy farb. Też bardzo fajne. E, lecąc dalej mamy synapsy. Dwa style, skineczek ma taki, taki. Spoko. Taki plecak też jest okej. E, surferka. Też bardzo fajny skineczek. Za tysiąc dwieście. Spoko. E, Gwiazda różka. Bardzo fajny zbieraczek za osiemset. Spocony. E, Gangnam Style. Emotka za pięćset chodzona z prawami autorskimi. Ale spoko. E, mój idol. Emotka. Za dwieście, też bardzo fajna. E, impreza z pizzą. Też spoko. Bardzo fajne. E, no i Batman. Się, no, ten zestaw Batmana, nie? To on się on już jest parę dni, nie? E, pakiety też dalej nie zmieniły, a ich pakiet do końca lipca. No jeśli się wam spodobał, to jest łapkę w górę, też na Instagramie. Ja się z wami żegnam i na razie.